Już mamy na miejscu, zaraz zaczynamy rozładunek i po świętach startujemy. Jakieś krótkie relacje z tego z tych relacji, jakiś filmik się poskłada i będziemy tutaj zaraz wszystko mieli w komplecie. No prawie, prawie. Na razie sama drobnica. Tak więc sprawy mają się tak. Pierwsza ciężarówka rozładowana. Przyjechało dużo, dużo różności, o które pytaliście i które po prostu są bardzo popularne <laughs> w naszym klimacie. Zaraz tutaj pokrótce pokażę, co jest ciekawego. Od razu powiem, o ceny nie pytajcie teraz w komentarzach, ani nigdzie, bo ceny to wszystko będzie gotowe dopiero po świętach. Nie dojechały jeszcze trachycarpusy duże, no i jeszcze tam niektóre rośliny, które generalnie są w ofercie. Ale widzicie, zobaczcie, jakie piękne karłatki kilkupniowe, jednopienne, robusty. Zobaczcie, z jakim pniem, po 170 cm te pnie mają. Cykasy. To jest w ogóle, to jest jedna z tych niespodzianek, o które też ktoś tam pytał. To jest Feniks. I teraz po tym całym dniu pracy <laughs> zapomniałem jego nazwy. Ale jest generalnie świetny. Jest świetny. Tutaj też widzimy tam jakaś filifera, robusty, cykasy w wielu różnych rozmiarach. Trawy drzewiaste, małe karłatki, o, tak jak wspominałem, dla początkujących, czy też po prostu dla osób, które gdzieś tam by sobie chciały zacząć przygodę. Juki, tam też jakieś tak, tutaj też robusty, smocze drzewa, trachycarpusy. O, tam może będzie widać, może nie będzie widać. Palma pakistańska. Palma pakistańska. Bardzo wytrzymała. Ja jeszcze jej nie testowałem, być może ktoś testował, ale podobno się w europejskich tutaj tych naszych warunkach świetnie sprawdza. Jest kilka sztuk. To też taka jedna z niespodzianek. Piękne strelicje. Zobaczcie, z kwiatami.
To jest świetne. No i mówię tutaj o trawy drzewiaste, cykasy, robusty, małe, wulkano, piękne, piękne wulkano, Velerii, Dasyliriony, Wagnerianusy mniejsze, troszkę większe. Co tu jeszcze mamy też? Filifery, robuste, juki, rostraty. Na razie taki mały, drobnicowy asortyment zjechał. <coughs> Także, przepraszam, czekam jeszcze na te większe egzemplarze rostrat i takich naprawdę big, big dasylirionów. To wszystko jest w ofercie. I tak jak mówię, cennik pojawi się po świętach. Teraz sobie trzeba spauzować, tak żeby nabrać siły i to wszystko z głową dobrze zrobić. Pięknie to wygląda, nie? Świetne cykasy duże, naprawdę wielkie, ale one są gdzieś chyba w środku, te cykasy. Też taki ponadmetrowy, to już tutaj nie ma. Gdzieś one tu były. O, tutaj. Zobaczcie, jaki piękny, piękny, gruby z odrostami. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, to by było na tyle w tym momencie. Widzimy się po świętach. Oferty również zaczną pojawiać się po świętach. Facebook, pewnie YouTube, Instagram. Tak więc wtedy startujemy wszyscy razem. Wy dzwonicie, piszecie, a ja staram się w miarę możliwości odpowiadać na wasze zapytania i realizować wasze potrzeby. To by było na tyle. Wesołych świąt Wam życzę, spokojnych, radosnych i do zobaczenia, do usłyszenia.